Halo, siemaneczko, witajcie w kolejnym materiale. Słuchajcie, lecimy, pokażę wam dzisiaj składzik za 100K, najlepszy składzik za 100K na start w grze FIFA 22. Pykałem sobie tym składzikiem i naprawdę Tikalafon, no musicie sobie zagrać tym składem, musicie sobie go zbudować. Mi bodajże na Xboxie wczoraj udało się go złożyć tak za około 105 tysięcy. Także no daję tutaj w tytule składzik za 100K. Zobaczymy, ile dzisiaj tutaj pokażę Futbin, ale wiadomo, możemy sobie wylicytować te karty troszkę taniej, troszkę wysnajpić. Może macie jakąś z tych kart w klubie i naprawdę polecam ten składzik na począteczek, ponieważ robi robotę, robi robotę. W ogóle dajcie znać w komentarzu, jak wam się gra w tą FIFA, jak wam się gra. W ogóle nagram chyba jeszcze poradnik, jak zdobyć 20 godzin wczesnego dostępu, o ile jeszcze nie wiecie. Ale to zobaczymy, a jutro pojawi się kolejny materiał z handlu, już typowo nagrywany z giereczki, już nie żaden web app, tylko nagrywamy sobie z giereczki, a my, słuchajcie, przechodzimy do tego składziku, ale oczywiście jeszcze pamiętajcie, zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapeczki w górę, lecimy sobie do 5000, zrobimy sobie jakiś wtedy mega odcineczek, nie wiem, coś rozdamy, coś damy, coś zrobimy, nie wiem, nie wiem jeszcze, ale niech to będzie jakaś tego typu niespodzianka, bardzo fajnie było, dzięki wielkie, że mnie wspieracie. Także zostawiajcie subika i lecimy do 5 koła, a my przechodzimy do tego składu. Przechodzimy do tego składu i pierwszym zawodnikiem, któregoż sobie tutaj wrzucimy, będzie znany i lubiany zawodnik Manchester United o cenie 81. Martial. Dobra. Martial, zaraz wam powiem wszystko, jak mniej więcej to ustawić, w zależności jaką tam gracie formacją. Ja aktualnie gram 4-3-2-1 i 4-4-2, troszkę próbowałem jeszcze 4-2-2-2 i też fajnie się ten składzik sprawdza. Możecie 4-1-2-1-2, no w zależności co tam wam pasuje, co wam tam leży w tej Fifie. No ale to już wiadomo, wasza tutaj decyzja, co wam tam leży. Kolejnym zawodnikiem jest Alanik. Alanik też znany i lubiany od FIFA 20, używany ten zawodnik, bardzo dobry. Tu jeszcze tutaj mamy kolejnego dobrego zawodnika, trochę tańszego, Fredzika. No tu już mamy 40 tysięcy, także coś mi się wydaje, że Futbin pokaże nam troszkę większą sumę, ale zobaczymy. O Jezu, źle wpisałem. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus, też pozytywny zawodniczek. Przejdźmy sobie na niego. 4 skillsów, 3 weak foota. Nie ma lipy. Nie ma lipy. No wiadomo, że jest to Neymar, Messi, ale to jest składzik za 100K, a naprawdę powiem wam, że w Division Rivals idę jak burza. No i tutaj gwiazda. Gwiazda. Gwiazda tego zespołu.
Saint-Maximin, no tego zawodnika no niestety musimy mieć, tak wali po prostu finezyjki z boku, bo w tej FIFA te finezyjki po prostu z pola karnego z boku wchodzą jak w masełko, no to ten zawodnik jest nam po prostu do tego potrzebny, jest nam potrzebny, bo jest kotem, także polecam, zachęcam. Lewa obrona, też znany i lubiany Alex Telles. Alex Telles, też Manchester United. Słuchajcie, lecimy sobie dalej. Boże, zapomniałem, jak ten zawodnik się nazywa, muszę zobaczyć. On miał bodajże 79 oceny ogólnej. 79 oceny ogólnej, tak jest. Lucas Verissimo. Lucas Verissimo z Benfiki. Środkowy obrońca, 81 tempa, 80 obrony, 79 fizyczności. Także naprawdę bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Bramkarz również z Benfiki Lizbona. Także tak to się mniej więcej na razie prezentuje. No już mamy 79 tysięcy końców na Xboxie. No ja tutaj gram na Xboxie, także sugeruję się tą ceną. W ogóle dajcie znać, czy ktoś z was gra na PC-cie, bo jestem ciekaw właśnie, jak to teraz będzie wyglądało wszystko na PC-cie, jak tam jest z cenami i w ogóle. No i tutaj kiedyś mój Papę, nie Papę, nie w Papę. Pepe, Pepe, FC Porto, Pepe. Pepe Executor, no kiedyś, kurczę, lubiłem tego zawodnika, w sensie dalej go lubię, no ale wiadomo, grał w Realu. Także szacuneczek, tutaj Wilson Manafa, naprawdę kocur, 87 tempa. No, biega, biega, biega jak należy. Pepe, powiem wam, że Pepe, jeszcze wrócimy sobie do Pepego, naprawdę bardzo dobry obrońca. Szczerze byłem w szoku, jak zacząłem grać, no bo pod koniec nie grałem w tą 21. No Pepe w sumie nie zdarzyło mi się grać ani chyba w FIFA 20, ani w 21 i tutaj sobie grałem tym Pepe i gram sobie na początku i powiem wam, że naprawdę ten zawodnik robi robotę, nie? Robi robotę, bardzo fajnie się nim gra. No i tutaj przechodzimy już sobie do prawego skrzydełka. Prawe skrzydełko i słuchajcie, tutaj no najdroższy, z najwyższym overallem zawodnik. Czy tutaj mi się pojawi? Tak jest, Sancho. Sancho. Nowy transfer Manchesteru, także mamy, słuchajcie, Sancho, 81 pace, 91 driblingu. On bodajże ma 5 gwiazdek sztuczek dokładnie, także możemy już sobie tym zawodnikiem troszkę pobiegać. No i widzimy, że cena rzeczywiście nam wyszła troszkę wyższa, 119. No ale jest szansa, że macie jakiegoś tutaj zawodnika z tego składu. No jeśli nawet nie macie, no to wiadomo, możecie, nie musicie od razu kupować tego składu, możecie sobie posnajpić, zobaczyć, jak to tam wszystko fajnie wygląda. I myślę, że to nie jest dużo, bo te 100 coinsów, jeśli stosowaliście te zasady z poradników handlu, no to myślę, że te 100 coinsów na spokojnie macie. No i oczywiście Jeśli, słuchajcie, gracie trochę, no to 100 coinsów to naprawdę nie jest majątek, czy tam nawet te 120 będziecie sobie w stanie uzbierać. No i tak jak mówiłem, możemy tutaj sobie na spokojnie grać 4-2-2-2, w zależności jaka formacja wam bardziej leży, jak to wszystko wygląda i możecie sobie pykać. Ja bym to ustawił tak, tę stronę, ewentualnie Sancho z Jezusem, ale to już wszystko zależy od was i jak wam tam wygodniej. 4-2-2-2, 4-2-3-1 jeszcze. Gdzie my mamy 4-2-3-1? 4-2-3-1. 4-2-3-1, mamy 4-2-3-1, to też bym dał Martiala. Zrobiłbym to w ten sposób i wtedy wiadomo, jednemu z tych zawodników dajemy zostawaj z tyłu, a reszta niech sobie cyka, albo nawet zrobić tak, jak wam to pasuje, ewentualnie dać jeszcze Jezusa naprzód, no ale ja tutaj bardziej stawiam na tempo, także Martial albo któryś z tych zawodników, a Maxi miałem, żeby mi tutaj z narożnika szesnastki, kurczę, cykał te finezyjki, bo naprawdę przekozacko, przekozacko to wchodzi. No i ostatnia 4-2-2-2. No i tutaj wiadomo już wszystko wedle uznania, lecz wolałbym to zrobić bardziej w tę stronę, żeby te skrzydełka jednak troszkę pobiegały, byłoby bardzo fajnie. No i słuchajcie, no i tak wygląda ten składzik, także zachęcam. Zachęcam do grania tym składem, naprawdę nie zawiedziecie się. Są kocury, są kocury jak najbardziej. Także zachęcam do budowania takiego składziku. No i jeszcze raz przypominam takie ogłoszenia parafialne, że jutro odcineczek z handlu. Naprawdę bardzo fajna metoda. Jeszcze, w sensie nagrałem już ten odcineczek dzisiaj. Chciałem go wrzucić, ale z drugiej strony bardzo fajnie mi się na tym handluje, troszkę sobie zarabiam. Także dorzucę wam jutro ten materiał, no bo ta metoda zawsze będzie możliwa. Chyba że wrzucę go jeszcze dzisiaj wieczorem, ponieważ muszę tam jeszcze poogarniać parę spraw. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Nara.